Kolejna oczywista oczywistość wydawałoby się, no ale jednak nie do końca. Wiele osób uważa, że Mariusz Pudzianowski ma charakter do sportu walki, a dla mnie jest totalna bzdura i zaraz wam pokażę dlaczego. Zaczniemy sobie od trzeciej zawodowej walki Mariusza z Timem Sylvią, w której odklepał ciosy. Dobra, jest to zrozumiała opcja, Darko Stosić też kiedyś odklepał ciosy z Philem De Friesem. Jednorazową sytuację można zrozumieć. Kolejne odklepywanie ciosów nastąpiło w walce z Mamedem na K S W siedemdziesiąt siedem. Wiadomo, że Mamed to jest legenda tego sportu, ale momentalnie jak zapiął plecy, no to Mariusz się podał, jedyne o czym myślał to żeby jak najszybciej odklepać. I ostatnia walka z Eddiem Hallem, w którym Mariusz znowu odklepuje cios. Wyobrażacie sobie sytuację, w której Michał Materla po tych wszystkich krwawych wojnach odklepuje cios, albo Adrian Bartosiński, który z rozjebanym bicepsem bije się pięć rund z Grzebykiem i wygrywa. Prawdziwy zawodnik M M A nie klepie ciosów, po prostu. Nie rozumiem tego faktu w momencie, w którym stoi nad tobą sędzia, mówi ci komendę, broń się i on może przerwać walkę no dosłownie za sekundę. Jeszcze nie możemy zapomnieć krzywej akcji na K S W trzydzieści pięć z Marcinem Różalskim, w której Mariusz ewidentnie klepał, potem wciskał farmazony, że tak nie było, chciał jakieś protesty składać. No Różal z nim mocno pojechał i grubo go wyjaśnił w tej sprawie. Pudzian nie ma charakteru do sportu walki, a wy to po prostu ludzie mylicie z dyscypliną. Pudzian to tytan pracy i osiągnął bardzo wiele, ale nie mylcie tego z charakterem i serduchem do walki. Pewnie będziecie mówić, że Pudzianowi było po prostu szkoda zdrowia, ale prawda jest taka, że on ma tyle pieniędzy, że nie musi się bić. Jak już wychodzi do klatki, to niech pokaże trochę serducha i nie odpuszcza pojedynku. Wiadomo, że Mariusza trzeba docenić za wkład w M M A, bo robi naprawdę dużo, ale typowo medialnie, a nie sportowo. No i wielu zawodników W C A zawsze śmiało się z Mariusza, że woli on trenować z manekinami niż chodzić na sparring, więc jednak coś w tym musi być.